Cześć wszystkim, witajcie bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja nazywam się Brota, to jest LEGO Worlds. Witajcie bardzo serdecznie. Pod ostatnim filmikiem było dwieście sześćdziesiąt łapek, mam nadzieję, że pod tym filmikiem też będzie dużo łapeczek, więc zostawcie łapy, łapy w górę, łapy, łapy, łapy w górę. Okej, a ja tymczasem, słuchajcie, idę i nagrywam, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Byliśmy w tym mieście w Lego, ale no jak pamiętacie, no to tutaj w tym mieście dużo do roboty nie było, więc postanowiłem sobie pójść w siną dal. Czekajcie, tu mamy dla byka to jabłuszko, a niestety nie możemy zdobyć. Trochę słabo. E, tu drill dwadzieścia, uuu, ciekawe to jest, słuchajcie. Tylko że to tu chainsaw, uuu, piętnaście procent tu chainsaw. To może być ciekawe, tu sneaky. Sticky tire to też mieliśmy. Plus jeden. Okej, zawsze spoko, słuchajcie. Dobra, lecimy tu w Quicka i lecimy, słuchajcie, grać. Titanix, ta osoba, okej, pozdrawiam, czy nagrywasz? Ja również cię pozdrawiam i nagrywam O B S-em. Open Broadcastware Software się nazywa, e, słuchaj, ta, ten program. Patrzcie, kura, czy my mamy kurę? Mamy kurę, tu jest też konik. Ale jabłuszka nie mamy dla tego konika, troszkę niedobrze, słuchajcie. Bardzo niedobrze się stało, że nie mamy jabłuszek. Tu jest owieczka. To owieczce damy tutaj. Proszę bardzo, jabłuszko i dostaniemy pieniądze z tego powodu. E, dobra. A mogliśmy mieć, słuchajcie, krówkę i nie mamy, bo, bo nie mam, słuchajcie, tego. Ajajaj, jabłuszka. Może tu stąd dostaniemy jakiś przysmak. Chyba nie bardzo. Dobra, chodźmy na tą wulkani-, wulkaniczną mapę. LEGO Worlds, słuchajcie, twórca LEGO Worlds do mnie napisał. Napisał: thank you for playing LEGO Worlds. I ja odpisałem: no problem, this is awesome game, I hope it be updated every month. Słuchajcie, fajnie, fajnie, bardzo się cieszę. Wow, ciekawe, czy ja to mamy? Nie, nie ma, mamy już ten pojazd, więc okej. Lecimy dalej, będziemy tu teraz skrzynię wydobywać. Mam nadzieję, że coś fajnego tutaj dostaniemy. Okej, to ja biorę tutaj rzeczy i wydobywamy te skrzynki, bo dużo rzeczy, słuchajcie, nam zostało do wydobycia. Oczywiście gram sobie w Ketsa i otwieram skrzynię. E, chciałem obejrzeć streama i pokazało za dwie godziny. Miko, ślezionka, naprawdę? Oj, to szkoda. Ale mam nadzieję, że będziecie też na innych moich streameczkach. Dobra, Brot, mega odcinek. Dzięki, Miko Śleziona. Bardzo się cieszę, że ci się odcinek podoba. Co dostaliśmy? Jakiegoś pniaka takiego starego. Ciekawe, czy są tu jeszcze jakieś inne przejścia, inne skrzynie.
Możemy tędy pójść i zobaczyć, czy coś tu jeszcze jest po tych jaskiniach. Patrzcie, Batman tu latał. Ale chyba... O, jest, właśnie, patrzcie, znaleźliśmy. Mówiłem, że znajdziemy tu gdzieś skrzynię, bo w podziemiach zazwyczaj są te skrzynki. Zobaczmy, co tym razem zdobędziemy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, dla mnie to jest bardzo ważne. A jakieś... Czemu już nie dostaję, słuchajcie, informacji, co to za jakaś rzecz? No i tu będzie dużo skrzynek tak ogólnie. Ogólnie już widać, że skrzynek tu będzie co niemiara. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Patrzcie, ten promień pokazuje, że skrzynia jest gdzieś tu. Ale jak tam mamy kopać? Dobra, weź ten mój przyrząd. No właśnie, tu jest lawa, jak my tu mamy kopać? Tu gdzieś słychać tą skrzynię. Słuchajcie, gdzieś ją tu słychać. O, mamy. Patrzcie, dokopaliśmy się. Była tak skryta strasznie we wnętrzu wulkanu. Wiesz, że jest tryb pierwszoosobowy? Jest mega. Kubis, tak wiem, wiem, ale wolę tak grać, szczerze. O, koordynaty dostaliśmy, subcio. Bardzo mnie to cieszy, słuchajcie. Brod, ja dopiero mam sześćdziesiąt dziewięć złotych klocków, pozdrawiam cię. Ja również cię, Dorota Wróbel, pozdrawiam serdecznie, gratuluję. O, no. <laughs> Jesteśmy na chmurce. Ale tu jest skrzynek. Dobra, zbieramy wszystko, słuchajcie. Ja dawno nie otwierałem skrzynek i przez to tutaj wiertło kola jest w ogóle. Dobra, tutaj mamy kolejną. Tu gdzieś powinna być. Dobra. I lecimy. Proszę o kopanie. Cześć Brod, super odcinek. Mógłbyś pozdrowić? Szymon Kapała, pozdrawiam cię. Oczywiście, że tak mogę. Dream Gaming, dzięki, że ci się odcinek podoba. Beata, wiesz co, nie wiem, kiedy będą Bedwarsy. Nie mam pomysłu. Możesz mnie przestać bić, mój drogi gościu. Patrzcie, tu są dwie skrzynie, super. Brod, nagraj Lego Live. Oskar, a co to jest Lego Live? Aha, wiem, taka aplikacja Lego. Pomyślę, pomyślę.
Yy, o sobotę mam komunię. Darek Pęksa, to gratuluję, Darku. Gratuluję serdecznie komunii i mam nadzieję, że będą fajne prezenty. Brod, zagraj w Age of War, to gra na przeglądarkę. Stanisław, no nie wiem, nie wiem, zobaczę. Zobaczymy, czy będę to nagrywał. Szczerze mówiąc, to nie wiem. Dobra, słuchajcie, gdzie teraz? Tu jest jeszcze jeden złoty promień. Nawet więcej jest tych złotych promieni. Tu jest samochód wiertło kola, ale tu już mamy to wiertło. Słuchajcie, mogę jeździć tym i wiercić. Kop w górę, to jest spacja. No nic, tu jest woda, w wodzie się źle kopie, pamiętacie? Roblox Anna Paduszyńska, nie wiem kiedy będzie Robloxik. Zastanowię się jeszcze. Tu musimy na pewno kopać. Słuchajcie. Zobaczymy, co też będzie w tej skrzyni. Okej, była blisko, więc akurat fajnie. Zobaczmy, co tym razem. Co jest? Okej, fragment legendarnych koordynat. Ja już mam Niję. Tomek Krawiec, serio? Jest Lego Ninjago Nia? Dlaczego nie czytasz moich komentarzy? Hubert Piątek, przecież czytam. Łukasz Dolęga, gratuluję. Pamiętajcie o łapkach. Słuchajcie, łapki w górę mile widziane. Tutaj jeszcze jest jeden ten. Uhuhu, ała, to bolało. Słuchajcie, ja się zastanawiam, jak ja mam kopać w tej lawie? Tego to ja nie rozumiem, naprawdę. Jak ja mam kopać w tej lawie? Wow, nie, coś straciłem znowu pewnie. Tu jest ta skrzynia. Zobaczmy, co w niej jest. Brod, stworzysz własne światy? Oskar, na pewno stworzę. Co dostaliśmy? Rybę. A, ona nam pewnie wypadła. Widzicie, no tu jest dość ryzykownie kopać w tym świecie. Dobra, to lecimy na następne przygody. Patrzcie, co tu jest. Dobra. Juhu, jesteśmy tu. Parasolka i jazda. Patrzcie, kolejne przygody tutaj będziemy kopać. Przy tym grzybku jest skrzynia też. To trzeba wykopać.
Zaraz zobaczymy, gdzie ta skrzynia. Kiedy odcinek z Matim? Igorek, nie wiem, nie wiem jeszcze, bo ciężko się ogólnie zgrać na gry. Ja też nie mam tyle czasu, wiecie, żeby grać w gierki. Brot, pozdrawiam. Masz, czekaj, co to dostaliśmy? Jakiś klocek. Brot, pozdrawiam, masz więcej kodów, dasz serduszko. Magda Filcek, nie mam niestety więcej kodów. Szkoda troszkę, no ale cóż, takie, takie życie. No niestety, niestety kotlety. Dobra. To bonus, jakąś bonusową skrzynkę dostaliśmy. Tire, uuu, tysiąc siedemset. Nieźle. Lecimy, dobra, i co teraz? Czy są tu jakieś skrzynki? Tutaj jeszcze widzę, że może być jakaś skrzynia. Nie no, to my będziemy kopać bardzo długo, słuchajcie, bardzo dużo tutaj rzeczy trzeba uzyskać. Dobra. Siema Brod, łapa w górę leci do ciebie. Dzięki, Jaś Tomaszewski. Kacper, też mi się podoba ta gra. Uważam, że jest fajna ta gra Lego. Jest tu tyle odkrywania. Brod, jesteś jedynym z najlepszych youtuberów. Czy nagrasz kolejny odcinek z kodami? Nikodem Kowal. Pomyślę, no niestety... Patrzcie, kolejne drzewo dostaliśmy. E, niestety jeszcze nie mam żadnych kodów nowych, ale postaram się coś załatwić. Może będą. Może będą. Byłoby na pewno fajnie, jeżeli by się udało, prawda? E, Gabriel Gaming, pozdrawiam. Zostawcie... Czekajcie, tam coś było? A to jest ta pani z tego instytutu badawczego. Dobra. Myślałem po prostu, że tu coś jest na tym grzybie. Tak fajnie wyglądały te grzyby. O, patrzcie, takie fioletowe. Dziwne. Dobra, tu będzie zadanie gdzieś. Tak dziwnie się chodzi po tych grzybach, nie? Szkoda, że jest tak ciemno. Kiedy odblokujesz legendarne koordynaty? Sala zabaw, Lucyna, za niedługo na pewno, spokojnie. Wszystko w swoim czasie. Dozbierajmy te legendarne koordynaty. Zróbmy tu zadanie przede wszystkim. Ta pani chce loda. Ciekawe, co damy, dostaniemy w zamian. Aha, też loda nam oddała, tak jakby. Dobra, weźmy tutaj może miecz ninja.
I wygraliśmy, słuchajcie, mieczem ninja. Ciekawe, co dostaniemy w zamian. Cześć Brot, cześć Bożena. Co dostaliśmy? O, pieniądze tylko. Tu jest jakieś zadanie chyba. Pamiętacie to? Myśmy tu byli już w tym grzybku. No, pieniądze się przydadzą. Tylko tu gdzieś powinno być zadanie, powinniśmy dostać. Widzicie gdzieś? Może na tym grzybie jest. A nie, tu jest, patrzcie. No zaraz pomaluję, mogę pomalować. Tylko nic nie widzę. Czekaj. Dobra, pomalowaliśmy. Dobra, jakie zadanie? No tylko tyle. No i widzicie, zadanie zrobione przynajmniej. Tu dalej się bawią te rekiny. Tu jest dużo skrzyń, tylko że na wodzie. Czy mogę to od... Nie, to już mamy. Niech się tam walczą ze sobą, ja idę dalej. Cześć Bożena, Mikołaj siemanko, ThePixel kropka p l siemanko. Słuchajcie, tu grzybowa kraina. Okej, jest tutaj kolejna skrzynia, więc sobie weźmiemy. Tu jakaś taczka. Ale już mamy odkryte te taczki. Patrzcie, tu jest marchewa. Możemy ją wziąć? Możemy jak najbardziej. Wezmę sobie teraz kolejny ten, yy, słuchajcie, no, młot pneumatyczny. I tu będziemy kopać. Dajesz. Może trochę bardziej tu. No, kopiesz czy nie kopiesz? Bożena, jak przeszedłeś całą grę? Chyba się nie da całej gry przejść. Tak mi się wydaje. Dobra, czyli musimy jeszcze tu kopać. I dostaniemy się do skrzyni, mam nadzieję. Będzie super, epicko. Już słychać skrzynerkę. Ciekawe, dużo skrzyń dzisiaj otwieramy. Ale mamy bardzo dużo rzeczy do zebrania tak naprawdę. Zobaczmy, co tym razem wypadnie. Co dostaliśmy? Miotłę. Zawsze się przyda, jakby ktoś chciał jakieś questa zrobić. Tu już jest woda. O, tu jest, mamy złoty klocek, jakieś zadanie. Bardzo ładnie. Zadanie na śniadanie. Tylko gdzie jest ten złoty klocek? Nie widzę. No wyskakuj stąd. Dobrze idę.
Chodź, to cię zaprowadzę do wody. Chodź, chodź, chodź. Jak najbardziej. Dostaniemy za to złoty klocuszek. Bardzo mnie to cieszy oczywiście. Chodź, moja droga. Pięknie. I dzięki temu mamy złoty klocek. Także przybliżamy się do stu złotych klocków. Mega, mega, słuchajcie. Dobra. Ta pani chce wiewiórę. Dobra, to zaraz jej damy te wiewiórki. Wiewiórki, rozpórki. Dobra. Cyk. I zaraz tu wiewióreczki jej damy. Ciekawe, co w zamian dostaniemy. A, chyba same pieniądze. No cóż, ale mogą być, mogą być. Idziemy po, dalej po młot pneumatyczny. Bo tutaj mamy kolejne skrzynie. Dużo do zebrania jest w ogóle rzeczy. Nie wiem, czy dobrze kopię, słuchajcie. Dobrze, jak myślicie? No i chyba źle kopię, bo coś za daleko idzie. Nie, mamy skrzynię. Mamy, mamy. Zobaczmy, co tu będzie. Aż się nie mogę doczekać. Kolejny fragment legendarnych koordynat. Bardzo ładnie. Tutaj na tym grzybku, z tego co widzę, też jest ten. To lecimy. Też powinna być jakaś skrzynia. Ciekawe, czy jest. Wow, ale to, słuchajcie, daje. Mamy skrzynię! Juhu! Tylko musimy tu lepiej ją przekopać. I co dostaliśmy? Aha, płytkę zwykłą. No szkoda. Szkoda, słuchajcie, że tylko płyteczkę dostaliśmy. No ale co zrobić? Takie to jest, słuchajcie. Taki nasz żywot. Dobra. Czy coś tu jeszcze mamy?
Tu jest bardzo dużo tych skrzyń ogólnie. Ale to już zrobimy, słuchajcie, raczej w następnym odcinku. Dzięki wam za uwagę i do zobaczenia.
Hej, cześć! Jeżeli spodoba Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.